Opanowanie wschodnich ziem polskich przez Armię Czerwoną dało duże możliwości zapoczątkowania sowietyzacji kraju przez polskich komunistów. Oczywiście ci komuniści nie pojawili się tak znikąd. Swoje struktury stopniowo tworzyli podczas wojny. Powstały one z inicjatywy Józefa Stalina i były one od niego całkowicie zależne. Tym zalążkiem polskiego komunizmu była grupa inicjatywna, czyli grupa działaczy, którzy zostali zrzuceni w 1941 roku przez lotnictwo sowieckie na spadochronach na ziemię polskie. Ich celem było pozyskiwanie nowych członków oraz informowanie Stalina o rozwoju sytuacji w Polsce. Tak więc już w styczniu 1942 roku powstała z tej grupy Polska Partia Robotnicza, czyli PPR, która zdołała także zorganizować swoje oddziały wojskowe, a była to Gwardia Ludowa. W 1943 roku aktywność wykazali także polscy komuniści znajdujący się w samym Związku Radzieckim. Ci utworzyli Związek Patriotów Polskich, czyli ZPP, z Wandą Wasilewską i Zygmuntem Berlingiem na czele. Z czasem pomiędzy tymi ugrupowaniami, a więc PPR i ZPP, doszło do rywalizacji, które jako pierwsze utworzy silniejsze struktury przyszłej komunistycznej Polski oraz które zyska sobie większą przychylność Stalina. Dlatego Polska Partia Robotnicza w noc sylwestrową 1943 roku ogłosiła powstanie Krajowej Rady Narodowej z Bolesławem Bierutem na czele. Krótko mówiąc, była to namiastka komunistycznego rządu. Jednak Stalin nie zamierzał pozwolić na wewnętrzną walkę między partiami. Dlatego kazał Związkowi Patriotów Polskich podporządkować się PPR i jej KRN. Tak więc Polska Partia Robotnicza wygrała rywalizację i zgodnie z wolą Stalina Krajowa Rada Narodowa powołała 21 lipca 1944 roku PKWN, czyli Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego. Był to samozwańczy i tymczasowy organ władzy wykonawczej, który miał sprawować władzę na terenie opanowanym przez komunistów. Stąd wzięło się określenie Polski Lubelskiej, obejmującej Lubelszczyznę i Białostocczyznę, ponieważ stolicą PKWN był Lublin. Co ważne, w skład PKWN wchodziło zarówno Polska Partia Robotnicza, jak i Związek Patriotów Polskich. Na czele tego komitetu stał socjalista Edward Osóbka-Morawski. Już następnego dnia, 22 lipca, ogłoszono publiczne obwieszczenie, tak zwany manifest PKWN. Oznajmiano w nim, że PKWN jest jedyną legalną władzą w Polsce. Ale możemy sobie zadać pytanie, po co Stalin tworzył tyle tych struktur i kazał ogłosić manifest? Chodziło mu o to, aby wmówić Polakom, że to rząd komunistyczny jest jedynym legalnym organem władzy. Sowieci wykorzystywali także swoją przewagę w propagandzie, wmawiając Polakom, że to oni wyzwolili Polskę z rąk Niemców. W ten sposób Stalin zamierzał zniechęcić Polaków do rządu w Londynie.
31 grudnia 1944 roku PKWN został przekształcony już w Rząd Tymczasowy Rzeczypospolitej Polskiej, w którym oprócz PPR i ZPP znajdowały się inne partie jak Polska Partia Socjalistyczna, Stronnictwo Ludowe czy Stronnictwo Demokratyczne, ale one wszystkie także prezentowały komunistyczne poglądy. Tymczasem zorganizowano kolejną konferencję, jedną z najważniejszych w historii wojny. Odbyła się ona w Jałcie na sowieckim Krymie od 4 do 11 lutego 1945 roku. Było to kolejne spotkanie Wielkiej Trójki, a mianowicie Winstona Churchilla, Franklina Delano Roosevelta i Józefa Stalina. Podczas konferencji podjęto ważne decyzje w sprawie ustroju Polski i jej granic. A mianowicie doszło do porozumienia. Zamierzano utworzyć nowy rząd, który miał się składać z członków komunistycznego rządu tymczasowego oraz polityków z Londynu. Stalin przystał na propozycję, ale i tak wiedział, że politycy antyradzieccy nie będą mu przeszkadzali, ponieważ to PPR miała zachować przewagę w rządzie. Tak w 1945 roku powstał Tymczasowy Rząd Jedności Narodowej. Premierem był Edward Osóbka-Morawski, a wicepremierem Stanisław Mikołajczyk z Partii Ludowej z Londynu. Druga kwestia, jaką poruszono, to zorganizowanie w powojennej Polsce demokratycznych wyborów. Stalin na to także przystał. Jeśli chodzi o polską granicę, to zaszły duże zmiany. Wschodnią granicę miała przebiegać na tzw. linii Curzona, więc Polska traciła Kresy Wschodnie. Ale w ramach rekompensaty miała otrzymać Śląsk, Gdańsk, Mazury i Pomorze Zachodnie jako ziemie odzyskane. Po pokonaniu Niemców komuniści przystąpili do likwidowania struktur Polskiego Państwa Podziemnego, które traktowali jako nielegalne organy rządu londyńskiego. 19 stycznia 1945 roku komendant główny AK generał Leopold Okulicki rozwiązał Armię Krajową, a jej członkowie musieli się ukrywać. Niektórych NKWD odnalazła i aresztowała, ale część zdołała się ukryć, dlatego komuniści używali pewnych podstępów. W 1945 roku w Pruszkowie zostało porwanych i przewiezionych do Moskwy 16 przywódców podziemia. W przeprowadzonym bezprawnym procesie zostali skazani na długoletnie więzienia. Był to tzw. proces 16. Wśród nich był m.in. Leopold Okulicki i Stanisław Jankowski. Powołanie Tymczasowego Rządu Jedności Narodowej oznaczało to, że alianci to w nim widzieli legalną władzę w kraju. Tak więc mocarstwa przestały popierać rząd w Londynie. Zrezygnowani politycy wydali tzw. Testament Polski Walczącej, który miał być odezwą do narodu polskiego w związku z bezprawnym przejęciem władzy przez komunistów. Ale to już i tak nie miało znaczenia, a Polska stała się kolejną sowiecką republiką.